Pomysł jest wspólny z wiceprzewodniczącym sejmiku naszego Adamem Banaszakiem, bo żeśmy kiedyś rozmawiali o historii. Nie tylko o polityce się dyskutuje w naszym mieście i doszliśmy do wniosku, także nie ukrywam, że tutaj jest jeszcze jeden człowiek, który bardzo darzy dużą estymą naszą Jadwigę, to jest Jacek Tarczewski, były długoletni radny. On też poparł ten projekt, także wpadliśmy na pomysł, żeby w jakiś sposób tutaj Jadwiga mocniej zaistniała, nie tylko na rynku w tym miejscu, i obraz wydał się sensowny.
Jest to oficjalna, została wykonana na podstawie oficjalnego zdjęcia elektronicznego, które zostało wykonane przez muzeum, oczywiście z prawami autorskimi, ze wszystkim po kolei, na płótnie canvas. Jest to praktycznie kopia, nie ma kopii idealnych, ale praktycznie rzeczywiście jest to kopia najnowocześniejszymi technikami dekoracyjnymi, praktycznie można powiedzieć, że idealna. Dopowiem tylko większa od oryginału, <laughs> ale to jakby nie zmienia jakości jej wykonania.